Witam wszystkich bardzo serdecznie. Niemcy. Omówiłem Szwecję, omówiłem Białoruś. Niemcy, no jednak Niemcy, jednak Niemcy. Można się z nich śmiać, można się z nich kpić, ale to tylko tyle, co my sobie tutaj pogadamy. Cwaniactwo, intelekt niemiecki jednak górują. No i to aż wstyd to przyznać, aż wstyd. Dlaczego? Słuchajcie, ostatnio oglądam media nazistowsko-komunistyczne, też tak przez przypadek nie chciałem się przełączać. No i leci właśnie o Niemczech. Tu tyle zarażonych, zakażonych, tyle przypadków śmiertelnych, tu w tym kraju. No a w Niemczech przeprowadzono sondaż. I słuchajcie uważnie, przeprowadzono sondaż tam wśród, w klubach różnych, wśród społeczeństwa, w barach, w restauracjach tam, w różnych tam środowiskach pracowniczych, tam gdzie się tłumy ludzie zbierają, czy tam w metrze, czy wszędzie, wiadomo. No i przeprowadzono sondaż, czy doceniają działania rządu niemieckiego w tej kwestii pandemii. I to mówi polskie medium, posłuchajcie uważnie. No i co się okazało, że wszyscy są Niemcy, są zachwyceni, tam leżą sobie na materacach przy grylu, czy coś tam, nie wiecie, teraz tam u nich jest dużo cieplej już. Grylują. No ja powiedziałem, że tak, że są bardzo zadowoleni z posunięć pani Merkel. Pani Merkel, jej poparcie wzrosło w związku właśnie z tą pandemią. Już tam sobie popijają piwa, czy tego swojego sznapsa. No i on to tak z taką dumą powiedział, no i tam, że w Niemczech coś tam zarażonych jest tam 200 tysięcy, pół miliona, ileś tam z przypadków zgonów, których oczywiście wszystkie zgony to są na tak zwane choroby współistniejące. No i zakończył to. Słuchajcie, ten ciemniak, ten głąb <laughs> pod tytułem dziennikarz i ta reszta to samo, bo to przecież to nie jest tak, że to ja mam pretensje do tego, co to wypowiadał, ale do całej tej redakcji, do wszystkich. Ten głąb po prostu nawet nie zajarzył kpiny, jaką sobie zrobili Niemcy z reszty świata. Znaczy z reszty świata to nie. Oni tylko szanują tych, którzy sami siebie też szanują. <laughs> Dlaczego? Dlaczego? Zobaczcie. My, a Niemcy. No porównajmy teraz nasz stan, jak teraz w Polsce przykładają się do tej tak zwanej walki, jak jest w Niemczech. Ostatnio miałem nawet rozmowę z gościem, który wrócił z Niemiec, kierowca, jeździł tam, miał pauzę w Niemczech, pochodził sobie po ulicach, mówi, człowieku, tam wszystko funkcjonuje. Tam nie ma żadnych maskach, co ty, nikt nie chodzi, może pojedyncze jakieś przypadki. Wszystko funkcjonuje, wszystko działa. Ja nie przeczę, że może jakieś tam były cwane przypadki Merkel, że na przykład zamknęła jakąś szkołę, czy gdzieś tam coś tam.
Jakąś instytucję, ale zawsze to wiązało się tylko i wyłącznie z instytucją, która nie przynosiła dochodu dla Skarbu Państwa. Ktoś się teraz zapyta, no o co ci człowieku chodzi? No chodzi o to, że Niemcy, obserwując dookoła wszystko, co się dzieje, są zachwyceni tym, że ich gospodarka rośnie, ich gospodarka kwitnie, pracują, działają, zarabiają, a taka dzicz ze wschodu robi, jak oni zamrozili gospodarkę. Oni zamrozili gospodarkę, wzmacniają służby i wzmacniają, jeszcze się będą się przykładać do szczepień. No to za moich czasów, jak byłem jeszcze dzieckiem, były takie terminy, to były westerny i zawsze Dziki Zachód. I ja nieraz słyszałem na saksach Polaków, którzy tam wracali z Niemiec za starych czasów komunistycznych, oni mówili, że dla Niemiec za Odrą to jest Dziki Wschód. To jest Dziki Wschód. I zobaczcie, jak teraz Niemcy patrzą. Dla nich to jest Dziki Wschód. No Merkel tak to zrobiła, tak to zorganizowała, że Niemcy funkcjonują. Fajnie rozwijają, mają kontrakty, zamówienia, nie wyrabiają się coraz więcej ogłoszeń o pracę, bo tam firmy potrzebują pracowników. Tak wszystko funkcjonuje. A Dziki Wschód stoi. Pozamykane w dni fryzjerzy, zakłady fryzjerskie, ja mówię zawsze o tych, ci najsłabsi, polikwidowane wszystko. Ludzie pozwalniani, no wszystko gra. Taka jest różnica i taka jest mentalność. I dlatego oni stwierdzili, zaraz, jeżeli nawet nam mieliśmy jakąś konkurencję tutaj na wschodzie, to dzięki pani Merkel my funkcjonujemy, my sobie dajemy radę, my zarabiamy, a Dziki Wschód leży i kwiczy, bo sobie przyjaciół starszych braci z Ameryki wybrał z episkopatu. Teraz tak, może jeszcze powiem właśnie o tej dziennikarstwie całym. Bo tam później był tekst właśnie tego typu, że gość tam mówi, że tam zarażonych 200 tysięcy, ileś tam tego, im się coś tam nie zgadzało. <laughs> Niemcy robią tak samo jak Szwedzi. Co wam się nie zgadza? Bo tam oni mają korespondenta, korespondent tam poszedł, zapytał się, no i tam wyszło im, że Niemcy zgłosili, no to dzisiaj na przykład zmarło 200 osób. Ale ten nasz mówi, nasz korespondent, wiecie, polski korespondent mówi, no 200, według statystyki to powinno umrzeć 300. To co Niemcy mówią? Napisz 350, napisz 350, napisz 50 więcej. No co to tam za różnica? Ktoś to sprawdzi? Ktoś to będzie dochodził? Nie, przecież wy jesteście z Polinu. Dla was to przecież każdą głupotę łykniecie. Każdy gnój, który wam się sprzeda, to wy będziecie przekazywać swojemu społeczeństwu. I tak jest. Chcecie w przypadku zakażonych 200 tysięcy, 300? To wpiszcie 300. Przecież to bez różnicy jest. Dla Niemców, Niemcy, ja tak jak wspomniałem już w poprzednim filmiku, przestałem rozmawiać, no nie ma sensu z Polakami rozmawiać, widzę, co się dzieje na ulicach. W Polinie, no. Ludzie w ogóle bez myśli. <laughs> Ja widziałem w lesie, biegającą w lesie, wyobrażacie sobie, z maską na twarzy, biegnie sobie dziewczyna, jogging. <laughs> Porażka, no ja rozumiem, na ulicach to strach się wychylić. Strach się wychylić. I dlatego to społeczeństwo jest świadome swojej wartości, w przeciwieństwie niestety do Polinu. Taka jest prawda, no trudno. Trudno przyszło nam żyć w takim kraju i takim musimy żyć. Teraz jeszcze jedno, bo tutaj aż... O! Właśnie. Zanim przejdę jeszcze do kasy, opaski. W latach 40., 30., 40. XX wieku to nie jedna ekipa, nie jedna grupa społeczna, tak ją nazwę, czy jakaś nacja społeczna nosiła sobie na ręku. Ja miałem nawet wyciąć sobie, bo mam takie rękawy, czerwony i tam jeszcze inny. Nie, dwie grupy społeczne nosiły opaski na rękawach. Jedna grupa to były w takich czarnych mundurach, mieli takie wysokie buty skórzane, nazywały się to oficerki, wypastowane, i oni nosili takie czerwone opaski z jakimś tam znakiem. A druga grupa społeczna też nosiła różne opaski, tam były, nie wiem, materiałowe, nie wiem dokładnie jakiego, i też tam były, nie wiem, kwadrat, kółko, dokładnie nie pamiętam jak to było. I te dwie grupy współpracowały, jak współpracowały z sobą, to wiemy. Wiemy, kto to wszystko zorganizował, ale oni już wtedy chodzili w opaskach. Doszło dzisiaj do tego, że właśnie jaki ma to związek z dzisiejszym czasem, że Niemcy się śmieją, <laughs> że Polin nawet na rękawach nie noszą opasek, tylko na własnych twarzach. To jest naplucie nam na twarz. Po prostu nasi starsi bracia z episkopatu napluli nam na twarz, ale mówią, plujemy wam twarz, to załóżcie sobie na onuce na twarze, to przynajmniej ta ślina nie będzie tak ściekać. Bo to jest taki przekaz do nas. Trudno, ja powtarzam, ja się dostosowuję się, bo nie mam wyjścia. Ale też ja to mówiłem dlaczego, już nie będę tego powtarzał. I na końcu kasa. Kasa. Wracam do Niemiec. Zobaczcie, w Niemczech ja rozmawiam, no przecież też mam znajomych, którzy tam pracują. Tam się zarabia około 2000 euro miesięcznie. Nie wiecie, 2000, ktoś powie, a u nas się zarabia też 2000. Zresztą mówiłem właśnie w kwestii euro. Dlaczego w Polsce się te takie nurty patriotyczne, oni nie chcą do euro, nie, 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 oni do euro nie, bo to euro to złe, oni chcą 2000 złotych. A ja chcę mieć 2000 euro, ja wam powiem tym wszystkim. Ale to jest dygresja oczywiście, nie o to chodzi. Słuchajcie, 2000 euro to jest 9000 złotych. To jest 9000 złotych miesięcznie. Do ręki. To jest po odliczeniu podatków. I teraz wyobraźcie sobie, że niemiecki zakład <laughs> zwalnia człowieka. Jeżeli zwolni tam 10, kilka osób, to buntu nie będzie. No bo wiadomo, kilka osób trzeba zwolnić i tak dalej, czy tam wysłać ich na jakieś tam kwarantanny i tak dalej. Ale wyobrażacie sobie, gdyby tak zakład zwolnił 50, 100 osób, 200, to ci ludzie by wyszli na ulicę. I sobie nie pozwolili na coś takiego, że wy nam sobie jakiś zakaz wprowadzacie, my mamy zobowiązania. My mamy samochody nowe.
My żyjemy normalnie, jak cywilizowani ludzie. My nie jeździmy gratami dziesięcioletnimi, my jeździmy dwulatkami. I my mamy prawo do pracy, prawo do uczciwych pensji, do uczciwych zarobków. To nie to, co Polin. A co to tam? Pozamykać wszystko i się śmiać z nich. Się śmieją do rana, a rano z podpuchniętymi oczami wychodzą, <clears throat> ziejąc, nie wiem, tam, perfumami. I się śmieją. I się śmieją z tych swoich mędrów. Będą zamrażać, odmrażać, przemrażać i tak dalej. Także to jest ten sam związek mniej więcej co ze Szwecją. Natomiast Niemcy zrobili pewien teatrzyk. O, oczywiście za długo. Teatrzyk, w którym całkiem nieźle to rozegrali. I ja społeczeństwu niemieckiemu się nie dziwię. No, gdybyśmy my mieli takiego przywódcę, który by na przykład rozwalił całą gospodarkę dookoła, a nasza by kwitła, a nasza gospodarka by kwitła, a my byśmy zarabiali 3 razy tyle, czy ile emerytury wysokie, jeździlibyśmy na wycieczki, to też bym powiedział, nasz rząd to rządzi. Bardzo dobrze, popieram, popieram. A reszta leży, niech leży, co mnie to obchodzi. Ważne, że mój kraj i mój naród kwitnie. Niestety Polin do tego jeszcze nie dorósł. Przykro to stwierdzić. Nie wiem, czy kiedyś to <laughs> nie widzę, ale spokojnie, spokojnie. Przeczuwam, co się wydarzy. Nie wszystko naraz. Trzymajcie się, hej tam.